Agnieszka Woźniak-Starak w tajemnicy przed wszystkimi rozpoczęła wielkie przygotowania do ślubu. Fani nie mieliby o tym pojęcia, gdyby nie wypowiedź jednego z pracowników T V N. Agnieszka Woźniak-Starak stopniowo zaczyna wracać do życia sprzed wielkiej tragedii, jaka spotkała ją w sierpniu ubiegłego roku. Celebrytka zupełnie zniknęła z życia publicznego, gdy pochowała ukochanego męża. Przez sześć miesięcy dochodziła do siebie, by wraz z nadejściem nowego roku dojść do siebie i wrócić do pracy. Celebrytka coraz śmielej udziela się w mediach społecznościowych, nie stroni już od paparazzi i udziela się w oficjalnych wydarzeniach. Mimo to wciąż nie zdecydowała się na ujawnienie, że czeka ją wielki, z pewnością niezapomniany dzień. Dziennikarka ruszyła bowiem z przygotowaniami do ślubu. Agnieszka Woźniak-Starak zaczęła przygotowania do ślubu. Pracownik T V N ujawnił całą prawdę. Gdyby nie pracownik stacji T V N, z którą Agnieszka Woźniak-Starak przez lata była związana, najwięksi fani zapewne nie mieliby pojęcia, że ta przygotowuje się właśnie do ślubu. Nie jest to oczywiście jej ceremonia, bowiem przypominamy, że w połowie sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego celebrytka pochowała ukochanego męża Piotra Woźniak-Staraka. Zbliżająca się wielkimi krokami ceremonia jest dla niej również ważna. Okazuje się, że za mąż wychodzi przyjaciółka gwiazdy, stylistka Zofia Ślotała. Świat show biznesu nie wiedział jednak, że do ceremonii Ślotały jest coraz bliżej, bowiem przyszła panna młoda stara się utrzymać wszystko w tajemnicy. Tymczasem, jak donosi Pomponik, powołując się na informację Rewii, której jeden z pracowników T V N zdradził kilka smaczków, u Agnieszki Woźniak-Starak trwają o wiele intensywniejsze przygotowania, niż ktokolwiek mógł podejrzewać. Przyznał on bowiem, że dziennikarka najprawdopodobniej zostanie druhną Zofii. Dzisiaj grzeje, jeden.
Ministerstwo Zdrowia się pomyliło? Właśnie przekazali poprawioną liczbę i chorych w jednym województwie dwa. Gwiazdor M jak Miłość przekazał tragiczne informacje. Koronawirus zabił członka jego rodziny, Zosia wychodzi za Kamila. Niewykluczone, że Aga będzie druhną na jej weselu. Bardzo się cieszy szczęściem koleżanki i mocno trzyma kciuki za jej małżeńskie szczęście, zdradził w rozmowie z Rewią jeden z pracowników T V N, cytowany przez Pomponik. Najlepsze newsy dnia, źródło, Pomponik. Następny artykuł. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pikio kropka P L na Google News.